Dzisiaj przyjrzymy się bliżej prawdziwej perełce polskiej literatury dla dzieci. To opowieść o magii, ale, no cóż, nie takiej, jakiej można by się spodziewać. To magia, która nie potrzebuje zaklęć ani różdżek, bo jej siła kryje się w najzwyklejszych, codziennych sprawach. No właśnie, pomyślmy przez chwilę, co by było, gdyby największe, nawet kosmiczne problemy dało się rozwiązać przy pomocy tego, co mamy w kuchni. Brzmi trochę absurdalnie, być może, ale to pytanie idealnie wprowadza nas w świat, do którego zaraz wejdziemy. Świat pełen ciepła, uroku i niesamowitej praktycznej zaradności. A źródłem tych wszystkich niesamowitych historii jest oczywiście książka Joanny Papuzińskiej Nasza mama czarodziejka. To zbiór opowiadań, w których centrum znajduje się jedna, absolutnie wyjątkowa postać. No to co, poznajmy ją bliżej? Dobrze, więc kim właściwie jest ta mama czarodziejka? Lepiej od razu zapomnieć o spiczastych kapeluszach, magicznych kociołkach i latających miotłach. Nic z tych rzeczy. Na pierwszy rzut oka to zupełnie zwyczajna mama, ale jej prawdziwa moc, jej siła tkwi gdzie indziej. W genialnych pomysłach i totalnie nieszablonowym podejściu do każdego, nawet najdziwniejszego problemu. Zacznijmy od pierwszego rodzaju jej magii. To jest magia, która naprawia. Ale uwaga, nie chodzi tu tylko o cerowanie dziurawych skarpetek, chociaż w tym też pewnie jest świetna. Jej naprawianie sięga o wiele, wiele głębiej i ma często absolutnie zaskakujące skutki.
Wyobraźmy sobie taką sytuację. W parku pojawia się olbrzym. Wielki, groźny, przegania wszystkie dzieciaki z placu zabaw. Wszyscy wpadają w panikę. No, prawie wszyscy. Bo mama patrzy na tego giganta i wcale nie widzi potwora. Widzi coś, co chyba tylko mama potrafi dostrzec. Dziurę w kurtce.
I to jest jej reakcja. Zero strachu. Zamiast tego takie matczyne oburzenie. Ten cytat jest po prostu genialny. Mamy do czynienia z fantastycznym problemem, z olbrzymem, a ją bardziej martwi to, że on jest po prostu niechlujnie ubrany.
No i co robi? Wyciąga igłę i nitkę, żeby zaszyć tą dziurę. I wiecie, co się dzieje? Kiedy go ceruje, przez przypadek ukłuwa go igłą. I nagle z olbrzyma zaczyna schodzić powietrze, zupełnie jak z przekłutego balona. Bo okazuje się, że on wcale nie był wielki. On był po prostu nadęty, arogancki. Jedno małe ukłucie igłą i problem z głowy. Naprawiła nie tylko kurtkę, ale przy okazji też trudny charakter.
Ale to nie wszystko. Ta magia naprawiania działa też, cóż, w skali kosmicznej, bo pewnej nocy mama słyszy, że ktoś płacze. I to nie byle kto. Płacze sam księżyc. A dlaczego? Bo biedak zahaczył o jakąś wysoką wieżę i odłamał sobie jeden ze swoich pięknych rożków.
Reakcja mamy? No cóż, jak na mamę przystało, idzie prosto do kuchni. Jej plan jest prosty, ale absolutnie genialny. Po pierwsze, zagniata ciasto. Po drugie, lepi z niego nowiutki, brakujący rożek. I po trzecie, najlepsze, przykleja go na miejsce za pomocą skórki od pomarańczy. Skórka od pomarańczy jako kosmiczny plaster. To jest właśnie kwintesencja jej magii.
Okej, czyli mamy magię, która naprawia, ale jest też drugi rodzaj, magia, która chroni. Bo kiedy robi się naprawdę niebezpiecznie, mama pokazuje niesamowitą odwagę i spryt, potrafiąc każde zagrożenie zamienić w coś, co da się opanować.
Kolejna historia. Jesteśmy na morzu, płyniemy sobie kutrem rybackim. Piękna pogoda, słońce, aż tu nagle na horyzoncie pojawia się taka mała, czarna, niepozorna chmurka. Doświadczeni rybacy od razu wiedzą, że to bardzo zły znak.
Kapitan od razu ostrzega. Z takiej małej, brudnej chmurki za chwilę zrobi się potężna burza na całe niebo. Czyli mówiąc wprost, grozi im śmiertelne niebezpieczeństwo. Dla wszystkich na pokładzie to zapowiedź katastrofy. Ale nie dla mamy. Bo mama słyszy to jedno kluczowe słowo – brudna. I w jej głowie wszystko od razu się układa. Skoro chmurka jest brudna, to co trzeba zrobić? No oczywiście, że ją uprać. Proste, prawda? Gigantyczne zagrożenie meteorologiczne sprowadzone do problemu z praniem.
I wiecie co? Oni naprawdę to robią. Rybacy zarzucają sieci i łapią tę chmurę. Mama wyciąga balię, mydło, szoruje ją porządnie, a potem płucze w morskiej wodzie i wypuszcza z powrotem w niebo. I nagle, zamiast czarnej, groźnej chmury, mamy biały, puszysty obłoczek. Problem zniknął, został wyprany.
Ale ta magia ochronna działa też w inny sposób. Pewnego razu w ich ogródku pojawia się dinozaur. Tak, najprawdziwszy, zagubiony dinozaur. Oczywiście ludzie wpadają w panikę. Zbiera się wściekły tłum z kamieniami i kijami, gotowy do ataku na biedne stworzenie.
I wtedy wkracza mama. Staje między tłumem a tym przestraszonym zwierzakiem i krzyczy: „Łobuzy, zostawcie go!” A potem używa argumentu ostatecznego, z którym po prostu nie da się dyskutować. A zresztą to jest mój ogródek. I to wystarcza. Tłum się rozchodzi. Czasem największą magią jest siła autorytetu.
I to wszystko prowadzi nas do chyba najważniejszego rodzaju jej magii. Magii, która tkwi nie tyle w działaniu, co w sposobie patrzenia, w perspektywie. Bo największe czary dzieją się wtedy, gdy mama po prostu patrzy na świat inaczej niż wszyscy inni.
Dla przykładu, pewnego dnia sosna, pod którą rodzina często odpoczywa, zaczyna się żalić, że ukradziono jej cień. Tak, jej cień po prostu zniknął, a sosna jest święcie przekonana, że to sprawka złośliwych zajęców.
Mamy więc dwie teorie. Z jednej strony sosna, która wierzy w jakieś czary i złą wolę, a z drugiej strony mama, która myśli sobie: hola hola, bez paniki, to pewnie zwykły przypadek i rozpoczyna swoje małe, logiczne śledztwo.
I co się okazuje? Mama przypomina sobie, że wczoraj pod sosną siedziała starsza pani z połamanym koszykiem. Łączy fakty i dochodzi do wniosku, że cień po prostu musiał się zaczepić o ten uszkodzony koszyk i pani niechcący go ze sobą zabrała. Żadnych czarów, żadnych złośliwych zajęcy. Czysta dedukcja. To pokazuje, że jej magia to często po prostu bystrość umysłu i dobra obserwacja.
A co jeśli rzeczywistości nie da się zmienić? Wtedy mama zmienia perspektywę. Dzieci marzą o przejażdżce prawdziwym samochodem, a mają tylko małą drewnianą ciężarówkę. Mama bierze więc szklaną popielniczkę z grubym dnem, która działa jak szkło powiększające, i nagle, patrząc przez nią, ta mała zabawka staje się w ich oczach wielką ciężarówką, a zabawa zamienia się w prawdziwą przygodę.
No dobrze, to spróbujmy to wszystko podsumować. Czym w takim razie jest ta prawdziwa magia w świecie mamy? Z jakich tak właściwie składa się składników?
Zobaczmy. Mamy tu igłę i nitkę, mąkę i ciasto, mydło i wodę. Same zwykłe codzienne rzeczy, prawda? Ale to tylko narzędzia. Prawdziwa moc bierze się z czegoś zupełnie innego. Ze sprytu, z odwagi i z dwóch absolutnie najważniejszych składników. Z miłości i wyobraźni. To jest właśnie jej sekret.
I to zostawia nas z takim jednym bardzo ważnym pytaniem na koniec. Skoro ta cała magia nie opiera się na jakichś nadprzyrodzonych mocach, tylko na kreatywności, na odwadze i na trosce o innych, to czy to nie oznacza, że każdy z nas ma w sobie taką iskrę? Może taka codzienna magia drzemie w każdym z nas i tylko czeka, żeby ją obudzić?